Siemaneczko, mój drogi widzu, witam cię serdecznie. Mam nadzieję, że ty również masz coś do picia, tak jak ja mam coś do picia, bo mam nadzieję, że będą takie emocje, że zaschnie mi w gardle, a dziś mamy drugą część robienia kosy od nowej skrzynki z nowego eventu za 10 zł. Także lecimy na tym, na czym skończyliśmy i zapraszam cię serdecznie do oglądania. Let's go! Dobra, słuchaj, mam dla ciebie przygotowane 4 konkursiki, w których możesz sobie wygrać albo akacze, albo kosę, albo rękawiczki, albo i możesz wygrać wszystko naraz. A jedyne, co musisz zrobić, żeby dołączyć do tego konkursu, to dokonać wpłaty z kodem Adunia. Minimalna wpłata to jest 8,40, a jeżeli wpłacisz od razu 3 dyszki, to z automatu wrzucę cię do wszystkich konkursów. Dobra, mój drogi widzu, także co? Zaczynamy w tym momencie, na którym skończyliśmy i zrobimy sobie, słuchaj, jebucką bitewkę. I tą bitewkę sobie puścimy za 20 polskich złotych. I za 20 polskich złotych zrobimy sobie również tą bitwę na 3 graczy na trybie standardowym. Czkawka mnie już złapała, muszę się napić, przepić to. Dobra. I dodamy sobie bocika. O, jednak ktoś do nas dołączył, no to nie dodajemy bocika. No może to i lepiej. Także co, przed nami są 3 skrzyneczki i z tych 3 skrzynek mam nadzieję, że uda nam się zrobić po pierwsze profit, a po drugie fajną wygraną. Widzę, że już jesteśmy na pozycji wygranej. O, jednak nie. Ale ostatnia skrzyneczka na case i tutaj mam nadzieję, że wypadnie nam coś fajnego i jednak nie, jednak przepierdzieliliśmy. No cóż, od czegoś trzeba zacząć. Ja się nie poddaję i zrobimy sobie teraz bitewkę za 15. I do tego użyjemy takich oto skrzynek. 4 damy sobie skrzynki. 4, powiększymy swoje szanse i również na 3 osóbki sobie zrobimy bitewkę. Zobaczymy, czy ktoś do nas dołączy, czy ktoś do nas nie dołączy. Raczej nie. Więc teraz gramy naprzeciwko bocikom. I mamy bitwę za 16 zł, 4 skrzynki i co? Lecimy, kręcimy, <laughs> kręcimy. Emeczka nam wpadła, także bardzo fajnie, bo ja bardzo lubię emeczki, a zwłaszcza emeczki, które kosztują tyle, że dają nam przewagę. Przewagę nad tutaj naszymi... Dobra, bo chwila była zwątpienia, ale nie, lecimy, dobra, wygrywamy to, mamy to, mamy to, mamy to! Odrobione i zarobione, zajebiście, zajebiście, lecimy dalej. Słuchaj widzu, przegrałam, wygrałam i zmieniam taktykę. A taktyka moja, dobra, te skrzynki oddały, no to dobra, może i nuda, może nie nuda, ale ja lubię sprawdzone przepisy. <laughs> Idziemy sobie teraz na underdoga na dwie osóbki, żeby nie było nudno. Mam nadzieję, że w połowie tej bitwy nie zapomnę, że to jest na underdogu i nie zacznę się cieszyć jak głupi do sera, że wygrywam, bo tak naprawdę się okaże, że przegrywam. Ale początek już mamy jebucki, dobra. I tylko teraz utrzymać swoją pozycję, utrzymać pozycję i mamy kolejne zwycięstwo. <clears throat> Na razie tutaj widzę, że Przegrywamy wygrywając, a raczej wygrywamy przegrywając. Tak może byłoby to bardziej sensownie. No ale na razie jeszcze ta pula nam się tak nie zwiększyła. Dobra. Nie, teraz ja już się nie mam chyba o co martwić, nie? Chociaż nie będę zapeszać. Dobra. Jest GG, jest good game, well played. I 11 zł profitu. Widzicie, czasem ten underdog mi oddaje, nie? Ja się go boję, boję się jak ognia. Chociaż myślę, że bardziej boję się underdoga niż ognia. Ale profit jest, jest. Więc skoro bitewki nam oddają, to ja chcę zobaczyć, czy skrzynki również nam oddadzą. Jestem naprawdę zajebiście na to nastawiona i również mam nadzieję, że oddadzą. Tej gigabuły dawno nie otwierałam i mam nadzieję... O, a może tu wydropimy kosę. I mam nadzieję, że gigabuła dzisiaj nam odda, bo powiem tak, ja tą gigabułę dosyć tak omijam. Sama nie wiem czemu. Może dlatego, że tak średnio jestem do niej nastawiona. Przez to, że raczej myślę, że nam zabrała. Wiadomo, jest to losowe, ale ona nam zabrała. No i to było dosyć smutne i przykre. Ale cofam te słowa, bo oddało nam. Znaczy, no to co żeśmy... Stój, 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 stój! Nie! Dlaczego stickera burgera? Jak krzanie. A ten gloczek to po ile? O, jak taki za 27 przynajmniej by wleciał. No to by było. Dobra, lecimy! Skrzynka, no tak bym średnio powiedziała, że oddała, ale nie łamiemy się. No i wtłaczamy w życie plan taktyki. A jeżeli chodzi o wyniki, kto wygrał skina w poprzednim odcinku, mój drogi widzu, będą one dostępne dzisiaj na Discordzie, także jeżeli jeszcze nie macie na moim kanale na Discordzie, jeżeli w ogóle jest taka opcja, że cię jeszcze nie ma, to w opisie masz link, wejdź w ten link, kliknij w ten link i dołącz do mojego Discorda, bo takie info nie mogą cię ominąć. Czyli najtańsza skrzynka na 4 osoby, bo musimy coś przegrać, nie? Wiecie, nie może być za dobrze. No tak jak wspomniałam, już wiadomo, że wszystko jest losowe, wiadomo, ale wiecie, to siedzi w głowie. I w mojej głowie siedzi to, żeby właśnie przegrać tą bitwę, żebyśmy mogli na kolejnej zrobić taki proficik, że po prostu majty spadną, nie? No może nie mi, ale na przykład wam. Chociaż zależnie jaki to będzie profit, powiem szczerze. Dobra, przegraliśmy, to teraz nowy plan. Nowy plan. I do tego nowego planu użyjemy sobie tych support case'ów w sumie. Wrzucimy sobie ich 5, wrzucimy na 3 osoby, bo to też jest nowa skrzynka na nowym evencie, moi drodzy. Także przy okazji sobie zobaczymy, czy fajnie, czy nie fajnie z niej tutaj coś leci. Oby wydropiło fajnie, ale oczywiście dla Aduni, nie tutaj dla przeciwników, bo to nie o to chodzi. Dobra. Jest naprawdę dobrze. Nie jest najlepiej, nie jest najcudowniej, ale jest naprawdę dobrze. Mogło być o wiele gorzej, jesteśmy naprawdę w mega dobrej pozycji.
Chyba teraz prowadzimy i to naprawdę fajnie, no bo 4 zł mamy na plusie, ale ja tak liczę szybko tutaj w głowie, że... Dobra! Chuj tam, pal licho z tym, teraz jest jebucko, nie ma co się martwić. I essa! Esa, esa, esa! I mamy dwukrotnie profit zrobiony. Dobra, to straciliśmy na gigabule, odzyskaliśmy, jeszcze nawet mamy kilka złotych profitu, także lecimy dalej, lecimy, nie śpimy. I słuchajcie, tak oddaję, oddaję, oddaję. No i żeby mnie to nie zgubiło. W mojej głowie różne myśli się teraz przewijają. Bo przewijają się myśli typu: o, może damy underdoga, o, może zrobimy to. Nie! Ja się nie poddaję, nie? Ja się nie poddaję. Ja tutaj wrzucam takie już tą giga... A, dobra, dajmy tej gigabule jeszcze, kurde, jakąś szansę. To sobie ominiemy, damy sobie Ninja Case'a i ile nam zostało? Szybka matma, dwie dychy jakoś. Dobra, no to za 20 zł będzie nas stać. Będzie 4 grosze nam zostaną, kurde, 10 skrzynek i patrzcie teraz, na 3 osoby. I ja nawet nie patrzyłam, jak to klikłam, bo ja nawet nie wiem, czy ja chciałam na to patrzeć. W tym odcinku masz do wygrania takiego skina, a żeby go wygrać, jedyne co musisz zrobić, to zostawić lajka pod tym odcinkiem, zostawić suba mojego kanału i oczywiście napisać w komentarzu. Co? W komentarzu napisz, jaki jest twój ulubiony kolor. Nie wiem, czy to nie głupota. A może. Ale jak to się mówi? Głupich też świat potrzebuje, nie? Czy coś w tym stylu. Dobra, już widzę, że początek jest naprawdę jebucki i to mi się podoba. Jeszcze 9 skrzynek. Ty, ale jeżeli my to wygramy, bo na pewno to wygramy, bo ja w to wierzę, głęboko w to wierzę, że to wygramy, to tutaj się zapowiada, że tu naprawdę może być zajebisty profit zrobiony. Aktualnie w puli, moi drodzy, jest 80 zł. Jakie 80? Już jest 130 zł tutaj w puli. No ale bot Michael tutaj miażdży. Siada dupą, nie powiem na co. No, może być problem, żeby tutaj go wyprzedzić, ale... Zbliżamy się coraz bliżej. Ty, że ten Glock wyleciał, to naprawdę taki fart był. Dobra, i dwie najdroższe tutaj skrzynki. I oby oddało, nie? Nie! Nie dla tutaj bota Michaela. I ostatnie, nie pierdziel, że my to przewalimy. <gasps> Asimov! Za 500 złotych dla bo... No gość, co nie dropił nic i wygrał Asimowa. No cóż, niestety przegraliśmy tą bitwę. Ale ja dla was, żeby umilić wam jeszcze ten czas, sprzedałam coś ze swojego ekwipunku. Nad czym, no ubolewam, <laughs> że musiałam to sprzedać, ale mój drogi widzu, czego ja bym nie zrobiła dla ciebie? I właśnie to robię dla ciebie i robimy sobie jebucką bitwę za 2000 złotych.
Albo wrzucimy sobie jeszcze to i tako. Za 2000 zł. I robię to specjalnie dla ciebie, bo jeżeli tam nam nie weszła kosa, to ja wierzę, że chociaż tą bitwę uda nam się wygrać i chociaż tutaj zrobimy jakiś fajny proficik. No mam przynajmniej taką nadzieję i mam nadzieję, że ty też masz taką nadzieję, że ty mnie wspierasz całym swoim sercem i że dzięki temu twojemu wsparciu to wygramy. No na razie jest przecudownie, co nie? Ale ten Royal na koniec może zaskoczyć. Mam nadzieję, że zaskoczy w top... Ile? Ile? Ile to kosztuje? Jo pierdziele, dobra. Dobra, jeszcze dwie skrzynki. Nie, no to chyba jest luks, co? Luks torpeda, chyba wygrywamy, jak w tym Royalu nic tutaj. Jak ta kosa i rękawiczki. Ja pierdolę! Nie wytrzymię, bo mnie coś zaraz normalnie szczeli. Nie wierzę, no jaka była szansa, że mu te rękawice siądą, no. No więc tak o, mój drogi widzu, tak jak widziałeś, widziałaś, challenge niestety się nie udał, naprawdę mega dobrze nam szło na samym początku, zrobiliśmy naprawdę fajny profit z małej kwoty, ale no końcówka niestety zawiodła. Tak czasem już bywa. W każdym bądź razie mam nadzieję, że kolejny challenge w końcu nam się uda, no w końcu, oby, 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 oby. Także co, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymaj się, elu!